Witajcie w kolejnym odcinku i w tym odcinku gramy z widzem.
Siema, siema, a w dzisiejszym odcinku to ja gram z nowym członkiem kanału.
Przywitaj się. No. Nawiązujemy taką współpracę.
No tak, będziemy już razem nagrywać, może nie przez całe życie, ale będziemy.
Dobra, no to w sumie już... A, w ogóle my siebie nie dodaliśmy. Dobra. To dołącz do mnie.
Gramy 2v2, to nie jestem tak.
Czekaj, tylko ja sobie muszę celownik zmienić, bo ja mam totalnie słaby celownik.
Ja właśnie sobie zmieniałem.
Taki nie wiem. Dobra, trudno. Nie chcę. Dobra, trudno. Może być. No więc w takim razie tak. Zaczynamy. 3 na 3, 2 na 2.
Dawaj 2 na 2.
Czy... Dobra. By nam się trafili jacyś słabi. Bo ja może w Roblox Rivals najlepszy nie jest.
Oby domki wygrały, bo jeszcze widzowie o tym nie wiedzą, ale ja, no moi widzowie, ale ja niedawno miałem Exogana i ze skin case'a wylosowałem Exogana.
O, to fajnie.
Całkiem niezły drop. A kupiłem tylko jednego skin case'a, mój pierwszy skin case, a jest ty...
Ja teraz, a w ogóle zapomniałem wam widzowie podziękować. Zapomniałem też moim widzom podziękować za aż 2000 wyświetleń pod jednym z moich odcinków. To jest ogromna liczba. Ja nie zdążyłem podziękować za 1000, a już 2000.
A, dobra, czekaj, ja w ogóle mam mojego?
To jest bardzo dobra liczba.
No ja tak mam, dobra.
I dlatego też sygnalizuję, że możliwe, że w jakimś z następnych odcinków wydam kolejne Robuxy. Dobra. Dobra.
Mam też oczywiście apteczkę, to już widzowie wiedzą.
Ja nie mam.
No chodź, no popatrz się.
Gdzie on? O Jezu! Kurde, trafił mnie ja.
Nie, skaczę.
Chyba gość na plecy będzie robić.
O, hedzik poleciał, ale pięknie.
Ten jeden chyba gdzieś na dole jest. Poszedłem na dół. Próbuję go.
O, Exogan, Exogan, on...
Gdzie on jest?
O, umarłem. Dobra, dawaj.
Dobra. Tak go spróbuję.
Chociaż jednego zrobiłem.
O, o. On nie ma aż tak dużo.
Mu chyba low totalnie. Kurde! O 60. Dobra, ja muszę sobie zmienić broń.
Dobra, może...
Bo ja czasem dobrze gram snajpą, a czasem nie. No, po prostu karabin szturmowy.
Ja może sobie teraz wezmę łuk.
Tutaj może rewolwer. Nóż. O.
No i zamrożenie Rej na pewno.
Dobra. Ja akurat łuku nie lubię.
O nie, nie trafiłem.
Jeden maloła.
Trafię jednego. Dodałem 72.
Dobra.
Nie.
Kurde, ja mam 12 HP. A nie mam medkita.
Ale zadałem...
Na koniec.
Ale...
Gdzie on jest? Ten typo.
No siema.
O! No nie, no nie, nie widziałem go. Czemu ja się zmył?
Nie, ja teraz nagrywam odcinek. Z innym youtuberem. Nara. Dobra.
Z kim ty tam gadałeś?
O nie, nie trafiłem z łuku. Dobra, zamrożenie Rej. Zamrożenie Rej. Zamroziłem go. Ale umarł.
Kurde! Ja mam coś takiego.
Wtedy akurat, kiedy go zamroziłem, to wtedy on mnie w ostatniej sekundzie zastrzelił.
Kurde. A nie jestem dobry.
Kurde, ja nie chcę stracić mojej piątej pasy, bo już straciłem moją
Znaczy to można odzyskać.
No wiem, no ale całkiem smutno mi było, jak straciłem 20.
Można odzyskiwać.
pasę.
Oj, oj, oj.
Hedzik! Dobra, zabiję jednego.
Będę im plecy robić. Kurde.
Jednego zabiłem zaś.
Kurde, ale ja jestem słabym nożem. Ja nie ogarniam noża. Ja nie wiem w ogóle, po co ja nie mam.
Nie.
Kurde. Nie! On ma chyba więcej ode mnie HP.
Masz go na hita jeszcze, tylko na hita.
Mam go na hita? On mnie chyba też ma na hita. On chyba jest na górze. O! Kurde!
2 HP! 2 HP!
On miał 2 HP? To ja bym co innego zrobił. Ja bym nie strzelał go rewolwerem. Tylko normalnie karabinem szturmowym. Nie wiedziałem, że on miał aż takiego loa.
Biorę to, okej.
O! Tu jest gość. Dobra, mołotowa mu tu rzucę.
Ej, no weźcie. Ja z pięści gram całkiem dobrze, to jest o dziwo.
O Jezu. Mój kolega właśnie też gra mega dobrze.
Nie! Pogubiłem się w klawiszach dlatego.
Muszę sobie. Dobra. Tak ogólnie jeszcze sobie zobaczę. Tutaj.
Ogólnie stać mnie na kornet wojenny i to będzie moja ostatnia broń ze wszystkich standardowych. Kupywać czy nie?
Ja już mam wszystkie standardowe, bo ja kupiłem ten pakiet jeden.
Wiem, widziałem na jednym.
Ale za to nie mam ani jednej tej lepszej.
Ja mam
A ile masz kluczy?
Teraz jeden pokupiłem kornet wojenny.
A, ja mam 126. Dobra, już gramy może.
Ile masz? 126?
Dobra. Wezmę.
Bo za niedługo będziesz mógł kupić szpachelkę.
No.
Legendarną broń.
No, ona według mnie ona nie jest aż tak dobra.
No jest to najtańsza legendarna broń, ale też jest fajna. Na 3 hity masz. Na 3 hity masz.
No i fajnie, jak masz na przykład mało HP, to zostawiasz ściany i wtedy się leczysz medkitem, którego ja nawet nie mam.
No, ale Exogun jest też mega OP, no bo katana żadnego wrażenia nie robi dla niego. To samo tarcza, no i bije przez ściany szpachelki. Dawaj teraz arenę.
O, dobra, to ja nie wiedziałem.
Na arenie się wybawię może.
Arenę, dobra. O nie, oni rozpryski.
O, jest.
Dobra, arena. Nie lubię tej mapy rozpryski. Dobra, powiedzmy, to sobie wezmę.
Ja biorę karabin burstowy.
Ja też akurat wziąłem rewolwer, nożyk i mołotow.
I molotowa, bo to jest mała mapa. O ty, granat?
Oj, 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 rzucił granata.
I się nie pali.
Hop, rzucę mołotowa.
Dobra, zabiję jednego z karabinu burstowego.
O! A jeden maloła.
O, dobra.
Dobra, powaliłem. Dobra. Z nimi mamy szansę wygrać. Mi się wydaje, że nawet wygramy to.
Boing.
Rzuciłem im tam mołotowa. O!
Jest. No co, chcesz się bawić?
Oj, palnąłem go.
Bawić się?
Palnąłem go raz.
No. No i umarł. Po co chciał ze mną?
O, chodź. Dobra, dobiłem go z Exogana.
Dobra. Nie chciałem go nożem dobić, ale dobra.
No, jest git. Dobra, teraz nie rzucam tam molotołem.
Oła! Walnął mnie, walnął mnie. Mam tylko połowę życia.
Ja idę na tamtego. Dobra.
Kurde!
Zadek gdzie... A ty też umarłeś?
No. Ja też umarłem.
O.
Nie wiem, skąd mi to jest. Masz spoko ogólnie celownik.
O, chodź, no chodź. Nawet to chodź.
Dobrze.
Łatwo całkiem jest. Nie to już i gracze nam się trafili, jak wcześniej.
No.
Boing! Każdy dostał molotowem.
Jeszcze ja też im dodatkowego rzuciłem.
O.
Ile tu się pali?
Umarłem przez karabin burstowy, no ale ja ich tak molotowem i ty ich tak obiłeś. Bo oni byli w jednym miejscu, ja tam rzuciłem właśnie molotowa. Dobrze.
Dobra.
Jest 4-0. Czyli mam już taktykę, tak?
4-0, łatwo. O, wow, znowu mnie palnął.
Tu i molotow.
O Jezu, dostałem.
Nie martw się.
Dobrze. Oni znowu mieli Loa od Mołotowa.
Tak, ja ich ciągle tam walę. Dawaj powrót do hubu.
O, co ja tutaj dostałem? O, 4 Mołotowa. Dobra, co to jest? Dyster? Co to jest?
Dawaj powrót do hubu.
Co gramy?
Dawaj powrót do hubu.
Czy... Co to powrót do hubu?
Do Rivals masz takie czerwone powrót do hubu, no i cię telepierda na...
Aha, dobra, dobra, dobra.
Tam wiesz, dobra, co nie?
Tylko, ale po co my to robimy tak do końca?
Ej, a zagramy 1v1 najpierw tylko z początkowych broni, a później tylko z losowych broni.
Ej, dobra, można zagrać. Ja jestem akurat słaby, no to dobra. Czekaj. Gdzie ty jesteś?
Na 1v1.
Dobra, to gramy 1 na 1. Czekaj. Gdzie ty jesteś?
Ja to już czekam na etap V1.
Czekaj. A, dobra. Tu. O. A, widzę, widzę, widzę. A, tu. Chyba muszę. Nie, ja muszę tu stanąć.
Dobra, teraz, teraz, tu szybko chodź.
Chyba. Nie wiem. Dobra. To na samym początku z podstawowymi.
Tak. Ja bym chciał arenę.
Dobra, dobra.
O, budowa. Aj.
Jest, dobra, dobra, budowa, budowa. Ja na budowie
Czy karabin... O! No to fajnie, że budowę, bo ja mam double jumpa i wywalę siebie granatem.
uwielbiam.
Aha, i tak nie jestem przeciwko. Dobra, nieważne. Ja jestem całkiem dobry z podstawowych broni.
O! Ja właśnie spadłem. O nie! O Jezu, o Jezu.
No,
Kurde, ja miałem loa. I ciągle tą całą rundę tymi podstawowymi.
Au!
Ja właśnie jestem dobrym granatem. O Jezu! Jezu, już się bałem, że spadłem. O! Tak.
Nie. Okej.
O kurde.
Miałem już całkiem dużego loła.
Ja myślałem, że ja się schowałem za tym.
Miałem całkiem dużego loła. Nie, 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 nie! Double jump! Double jump nie zadziałał. Ja ogólnie rzecz mówiąc jestem dobry z...
O, jesteś tu!
Boń! Wybijanko.
Aha, gdzie ty jesteś?
Na hita, na hita.
Aha, to za mną. No, byłem na hita, to prawda.
Ja już całkiem jestem dobry w Rivalsy.
No, akurat nie jestem najlepszy.
No, ale chociaż. Chociaż też jesteś dobry.
No.
Chodź, chodź, chodź! Ja mam taką taktykę, że podchodzę do ciebie, no i wrzucam granatem.
Szczerze jakby ten.
Okej.
Nie wiem, czemu zawsze lubię łapkami bić. Ale jestem w tym nie najlepszy.
Ja też lubię łapkami bić.
Kurde no! Co się stało z tym granatem?
Jest! <laughs>
No nie.
O Boże, ja nie mam medkita. To nie doskoczę.
Kurde! Nie, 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 nie. Ale ty masz takiego loa. O!
Całkiem sporego loła. O nie, o nie, o nie.
Kurde. Ja też musiałem przeładowywać. Kurde, no nie no. 7 HP.
Miałem 7 KP.
No widzę.
Teraz tylko z losowych.
Dobra.
Czekaj, ja ci losuję do pojedynku.
To chodź.
Stój na chwilkę, bo ja ci muszę zlosować.
Dobra.
Jeden.
Dobra. No ty masz jakby trochę jakby lepsze, bo ty masz więcej broni.
No.
Wziąłem randomową mapę.
O, arena. Dobra. I losowe bronie.
Dobra, losowy. O jest! Co ja dostałem?
Ja mam kuszę, shorty, oś bojową i zamrożenie rej.
No, masz fajne bronie, nie to co ja. Ja mam jakiś łuk, którego ja nienawidzę.
A ja umiem grać z łuku.
Ja nie.
I ważna zasada, co rundę mam...
Zmieniamy.
Tak, zmieniamy, bo później mamy M na zmień broń i później zmieniamy i bierzemy znów losowe, tak.
Kurde, no nie, nie pykło mi. To jest moja najlepsza broń.
Ja z kuszy w ogóle ja z kuszy też aż tak nie potrafię grać.
Ała. Ała! Co? Ty masz topór, o kurde.
Dobra, losowe bronie następne.
Dobra.
Aha, znowu mam kuszę, rozpylacz pięści i granat błyskowy.
Ja mam takie na blisko. No szkurczaki. Bardziej na blisko to się nie dało.
Kurde, nie wiedziałem, że jesteś za mną.
Dobra, następny losowy broń.
Dobra, mam nadzieję, że teraz jakaś... Czy ja dostałem jakieś ostrze rewolwerowe, którym chyba nawet...
Ja mam... Ej, ja też mam ostrze rewolwerowe. I egzogan, piła i granat dymny.
Które ja nawet nie wiem, jak działa. Czemu to ma tak mało ammo? Czemu to ma tak mało ammo? O!
No bo później, jak strzelisz kogoś albo jak ci się wyczerpują strzały, to to się zamienia na nóż.
Dobra, nie trafiłem.
No i później kogoś atakujesz z noża i później znowu możesz strzelać. No jak ci się skończą amunicje, to już nie.
Aha, to jest...
I nóż ma... O tak, też może... O!
Idę.
O!
Właśnie nienawidzę tej broni. Ja nie ogarniam. A ty jeszcze dostałeś egzogana.
Dobra, losowe bronie. No nie, znowu mam ostrze rewolwerowe, Uzi, katana i kornet wojenny. O, nowa broń. Wow! A!
O Jezu, ale to szło.
RPG!
To jest. Nie, no nie, no. Ale ci raz za 100 RPG-iem walnąłem.
Ale tak nie zadałeś tym RPG. Dobra, no.
A, muszę zmienić.
Ja mam RPG, egzogan, nóż i granat łuskowy.
Jest. Jest.
Co, snajper?
O! Kurde, ty masz egzogana. Oła. Dobra.
Zabiłem cię, czy nie?
Na chwilę. Kurde, nie no. Dobra, to co teraz robimy?
Nie wiem.
Czekaj, muszę też sprawdzić, ile tak w ogóle odcineczek trwa. O, 20 minut, dobra. Można jeszcze chwilę.
Jak to 20 minut? Bo zaczęliśmy w tym samym czasie.
Dobra. To w takim razie...
Widzowie już widzą, że ja mam zestaw Medkita, no i zestaw Exogana kupiony.
No ja szczerze totalnie... Co za zestaw X? Chciałbym mieć medkita i bardzo te dwa pistoleciki, co tak szybko nawalają.
A, pistoleciki energetyczne z pakietu energii.
Tak, tak. Możemy w sumie, w co jeszcze by tu...
Dobra, w sumie to nie wiem. Coś jeszcze możemy. Może teraz po prostu takie 5 na 5 takie koń. Albo nie, czekaj.
<laughs>
Drużynowy deathmatch ten. 8 na 8.
Albo darmowe dla wszystkich. Dawaj.
Dobra.
O, teleportacja. Free for all. Darmowe dla wszystkich.
Dobra.
Ja biorę moje najlepsze bronie.
Dobra.
O nie, rozpryski, dobra.
Ja biorę snipe.
Ja biorę może sobie strzałkę.
Nie rozumiem, która to jest.
No nawet nie zdążyłem wybrać broni, a jej baba już mnie zabiła.
To będzie bardzo ciekawe. To będzie
Tu exo.
bardzo ciekawe. O! Okej.
Piła łańcuchowa może?
Już nie wiem, jakim cudem dostałem nożem.
Ja nawet nie zdążyłem wybrać sobie broni, a już ta baba mnie z noża.
Dobra. Już mam... Ojajaj, ja już mam 2 kile.
Kopcie, kopcie.
Nawet te dziwne.
Nie no.
Widziałem nawet, jak umarłeś.
Umarłem.
Ała, ała, ała. To mnie bije.
Aj. No ta baba potrafi grać tym nożem.
To mnie bije. Uj.
Nie no, znowu nożem mnie ktoś eliminował. Ja też.
Nawet na moich oczach.
Czekaj, ja wybieram broń, chłopie. No nawet nie mogę zmienić broń, bo już każdy mnie atakuje i jeszcze zaś granat rzuciłem. No tak, zabij mnie. Nawet sobie nie zdążyłem broni wyjąć.
A widzę, że znowu. Kurde no, miałem asystę.
To jest cud, że nawet nie mogę zdążyć wybrać sobie broni, a już umieram.
Ała, ała, ała. Kurde. Ktoś mi rzucił granat. No nie, już nie mam ammo do snajpy.
Kornet wojenny!
Nie mam ammo do snajpy.
A nie.
O!
Nie no.
Dobra. No nie, ja nie wiem, co tu się odwala.
O, to ty! Siema.
Siema. Co mnie bije?
Granat, oślepiło mnie.
O! Nie mają soja! Albo jednak nie mają soja? Dobra. Nie mają.
Ej, bo jakiś mój znajomy do mnie dołączył. To chyba jest mój kolega ze szkoły.
Okej.
Dobra, zabiłem jednego. Gin, dobra. Zabiłem następnego.
O! No nie, no plecy mi zrobił, jakiś co ma 9. level.
Dobra, zabiłem następnego. Mam już gigaloa.
Masz już 9?
Nie.
Tak, masz już 9.
Ja miałem gigaloa. A ten Corner do mnie prawie mi nie pomógł. Dobra, zabiłem jednego.
Kurde, co mi strzela?
O, siema, to ty.
Kurde, co? A! No kurczę! Jakiś gość dopiero co się zrespił, nie mogłem go klepać i mnie rozklepał.
Nie, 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 zabija mnie ta baba.
Wiem, widziałem nawet na moich oczach.
Ale oni tam... Aha. Dobra.
Dobra, ja już. O!
O, siema, to ty.
No siema.
Załaduję.
Widziałem. Aj.
O nie, o nie. Babka we mnie uderzył.
Kurde! Giniesz, giniesz, giniesz!
Ej, pomocy!
Gdzie ty jesteś? A!
Ej, pomocy, bo oni mają fokusa na mnie. Okej.
Kurde, no. Ten tak. Teraz?
Dobra, zabiję go. Aj, a ta... Znowu ktoś mnie eliminował. Dobra, eliminowałem kogoś nożem.
O, siema. Widzę jakiegoś gościa. O!
To ja jakby co, to ja.
Wiem, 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 wiem.
Nie, nożem, nożem.
Ja strzelałem w te... O! Ej. Miał chyba cheaty, bo on jakby plecami mnie wyeliminował.
No jak on był w powietrzu nade mną, no i zrobił mi jakąś plecy. Dobra, teraz ja mu zrobiłem plecy temu, który mi dwa razy z rzędu zrobił. Następnemu plecy.
Kurde, teama na mnie.
Nie, za mną, za mną, za mną. Nie, dobra. Uzi mnie wyeliminował.
Ostatnie sekundy. Ja lecę naprzód.
Nie no. On ma jakiś cheat.
Kurde, czemu ja zostałem? Dobra. No i to tak właśnie zakończyliśmy odcineczek. Przynajmniej u mnie.
Więc my już kończymy odcinek, rzecz mówiąc.
A więc w takim razie coś do rewolwera dostałem, co to tak w ogóle jest? A, dobra, spoko. Czemu mnie tepnęło gdzieś, no?
No bo to jest darmowe dla wszystkich i tepa, żeby wybrać mapę.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
A, dobra. Dobra.
Dobra, ja wybieram cokolwiek i ja po prostu wychodzę, tylko muszą mnie rozwalić. Jeśli ja jeszcze tutaj nie zginę, to ja nie uwierzę.
Robimy challenge, że jak ktoś, dawaj, jak ktoś zginie, ten wychodzi temu kilofem.
Jak tepnij.
A.
No kurczę, ja chciałem wyjść i nie zdążyłem. Kurde no. No zabij mnie, no zabij.
Boing.
No zabij mnie. No nie wierzę.
Dobra, jedna.
Chciałem gościa zdenerwować, a wyeliminowałem go. Jeszcze asystę miałem, no kurde no. Czemu ja mam trzecie miejsce, chociaż nie chcę nawet tego. No strzel ktoś mnie. Ze snajpy czy z czegokolwiek. No, dziękuję.
Też kończymy zazwyczaj ten odcinek chyba, co nie?
Wyjdź. No, nie. Dobra, już jest git, już nie powinno mnie tepnąć. Mam nadzieję. Nie znowu tam tepnie, to się zdenerwuję. No dobra. To już by było na tyle w tym odcinku, więc w takim razie...
Mam nadzieję, że Wam się, widzowie, podobało odcinek z naszym nowym członkiem do mojego kanału.
Dokładnie. Więc w takim razie do następnego odcinka.
Na razie!